Cześć, z tej strony Kuba z bloga amatorplanszówek.pl. Dzisiaj przedstawię Wam zasady dwóch pierwszych rozszerzeń do gry Carcassonne, czyli Karczmy i Katedry oraz Kupcy i budowniczowie. Materiał będzie rozwinięciem mojego wcześniejszego filmu o Carcassonne, w którym pokazywałem Wam, jak grać w tego kafelkowego klasyka. Link do filmu znajdziecie w adnotacji, opisie i prawdopodobnie jeszcze się wyświetli na końcu materiału. Dobra, przechodzimy do konkretów. Zaczynamy. Karczmy i Katedry wprowadza do Carcassonne kilka ważnych rzeczy. Pierwszą jest zestaw mepli dla szóstego gracza, dzięki czemu możemy grać w większym gronie znajomych. Drugą rzeczą jest jeden większy mepel dla każdego koloru, który jest warty to jakby dwa pionki, a nie jednego, czyli daje nam przewagę w terenach. Tu się chyba pomyliłem w poprzednim materiale i pokazałem go przy rozgrywce podstawowej. Jest on częścią dodatku Karczmy i Katedry. Rozszerzenie wprowadza nam także żetony punktacji o nominałach 50 i 100, dzięki czemu kiedy obejdziemy cały tor punktacji, możemy sobie zaznaczyć za pomocą żetonu, ile mamy punktów, że przekroczyliśmy już granicę 50 czy 100. To ułatwia liczenie. Najważniejszą zmianą są jednak nowe płytki terenu w liczbie 18. Wśród nich znajdują się dwie genialne nowości. Pierwszą są tytułowe karczmy, a drugą tytułowe katedry. Na jakiej zasadzie działają? Te kafelki wykładamy tak jak wszystkie pozostałe w trakcie rozgrywki na planszę. Jednak jeżeli do drogi wyłożymy kafel z drogą, przy której znajduje się karczma, wtedy cała droga będzie warta 2 punkty zwycięstwa za każdy kafelek, a nie jeden, jak to w rozgrywce podstawowej. Jest jednak haczyk. Jeżeli tej drogi nie uda nam się zamknąć w trakcie podstawowej rozgrywki, wtedy na koniec dostaniemy 0 punktów za całą drogę. Podobnie sprawa ma się z katedrami. W grze znajdziemy dwa żetony katedr, dwa takie kafelki. Jeżeli wyłożymy katedrę do naszego miasta, spowoduje ona, że każdy kafel i każda tarcza w tym mieście będzie warta 3 punkty, a nie 2. Ponownie haczyk. Jeżeli miasta nie ukończymy w trakcie rozgrywki, to na koniec rozgrywki przy podliczaniu punktów całe miasto będzie warte 0. To dodaje sporo emocji w rozgrywce.
Kupcy i budowniczowie to drugie rozszerzenie do gry Carcassonne i ono także zawiera bardzo interesujące rzeczy. Co takiego? Po pierwsze, otrzymujemy tytułowych budowniczów. Zacznę od nich. Budowniczowie to nowe pionki dla każdego z graczy. Ten pionek pozwala nam rozbudować swój ruch w trakcie rundy. W jaki sposób to działa? Jeżeli do już zajętego przez nas terenu dołożymy kafelek i położymy na nim wspomnianego budowniczego, poszerzając ten teren, zyskujemy dodatkową akcję w kolejnych ruchach. Zyskujemy ją wtedy, jeżeli do terenu z budowniczym dołożymy kolejny kafelek, powiększając ten teren, możemy w swoim ruchu wyciągnąć jeszcze jeden kafel i go dołożyć na planszę. Dzięki temu w trakcie jednej rundy posiadamy dwa ruchy, co może dać nam przewagę nad rywalami. Oczywiście rywale też mają swoich budowniczych. Druga aktywność to kupcy. W dodatku kupcy i budowniczowie znajdziemy 24 nowe płytki terenu. Na większości z nich znajdują się symbole różnych surowców. Są to wino, zboże oraz sukno. Te surowce dają nam dodatkowe punkty na koniec rozgrywki. W jaki sposób je zdobywamy? To jest bardzo proste. Jeżeli mamy miasto, w którym znajdują się odpowiednie surowce i któryś z graczy zamknie to miasto, otrzyma wtedy tyle surowców, ile widać symboli na planszy i otrzyma takie surowce, jakie widać. Co ważne, surowce nie musi otrzymać gracz, który zapunktuje za miasto. To znaczy, że jeżeli nasz rywal buduje miasto, w którym znajduje się kilka cennych surowców i my mu je zamkniemy, to on otrzyma punkty za to miasto, ale my zgarniemy żetony surowców do swojej puli. Na końcu rozgrywki te żetony dadzą nam odpowiednie punkty. Każde 4 żetony wina to jest 10 punktów, 3 żetony zboża to jest 10 punktów i 2 żetony sukna to jest 10 punktów. Warto więc zdobywać surowce i czasami domykać miasta naszych rywali po to, żeby zgarnąć im cenne towary. W rozszerzeniu Kupcy i budowniczowie znajdziemy także nowe pionki dla każdego z 6 graczy. Są to małe świnki. Co robią te świnki? Jednym ze sposobów punktowania w Carcassonne są chłopi leżący na polach. Przypomnijmy, za każdym razem na końcu rozgrywki, jeżeli nasz chłop leży na jakimś polu, a przez pole rozumiemy teren ograniczony drogami, miastami czy rzeką i krawędziami pola utworzonego z kafelek, To jeżeli leży na tym polu, to każde ukończone miasto przylegające do tego pola daje nam 3 punkty rozgrywki. Jeżeli w trakcie zabawy na jakimś kaflu umieścimy swoją świnkę w taki sam sposób, jak to robimy z innymi meplami, tylko w tym wypadku położymy ją na polu, a nie na drodze, a nie na mieście, to jeżeli ona znajduje się na tym samym polu, co nasz chłop, to wtedy każde ukończone miasto będzie warte nie 3, ale 4 punkty zwycięstwa. W ten sposób możemy całkiem namieszać w klasyfikacji końcowej. Rozszerzenie Kupcy i budowniczowie zawiera jeszcze jeden fantastyczny element, który naprawdę uwielbiam. Jest to woreczek na kafle. Woreczek, który dla nas stał się obowiązkowym gadżetem do tej gry. Tak wiem, kafle w woreczku mogą się trochę szybciej przecierać niż na stosach układanych w grze podstawowej, ale naprawdę wygoda podawania sobie worka z kaflami i losowania ich stąd, a nie rozkładania za każdym razem wieżyczek z płytkami. Jak dla mnie zdecydowany plus dodatku. Cześć, a ty co tu robisz? Zamiast siedzieć w mojej lodówce, to może byś tak kliknął czerwony guzik subskrypcji i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. I za łapkę w górę też będę wdzięczny. No. To tymczasem, do zobaczenia. Dobra, wiecie już, co oferują pierwsze dwa rozszerzenia do gry Carcassonne, jakie zmiany wprowadzają, więc teraz ja Wam powiem, dlaczego karczmy, katedry oraz kupcy i budowniczowie znaleźli się u mnie, dlaczego uwielbiam te dodatki i dlaczego moim zdaniem to jest prawdziwe must have w przypadku tej gry. Więc tak, przeglądając wszystkie dodatki, jakie wyszły do Carcassonne, doszedłem do wniosku, że te pierwsze dwa rozszerzenia wprowadzają najciekawsze rzeczy i najbardziej odpowiadają mi tym, czego oferuje od gry Carcassonne. Mam wrażenie, że kolejne troszkę już za bardzo odlatywały i niepotrzebnie komplikowały rozgrywkę, chociaż nie grałem w niej, z przyjemnością kiedyś spróbuję, żeby zweryfikować swoje poglądy. Tak czy inaczej, uznałem, że pierwsze dwa rozszerzenia muszą się znaleźć w mojej kolekcji. Dlaczego? Po pierwsze, karczmy katedry dodają szóstego gracza, a bardzo często gramy właśnie w szóstkę, dlatego ten dodatek musiał do nas trafić. Mamy tutaj kolejne dodatkowe płytki, które możemy wprowadzić do gry. Niekoniecznie musimy grać z zasadami karczm i katedr. Możemy je pominąć i po prostu zwiększyć pulę płytek, ale wprowadzenie ich do gry daje naprawdę sporo emocji i uwielbiamy ten dreszczyk, czy uda nam się domknąć miasto, czy nie. W przypadku dróg nie ma aż takich emocji, ale jeżeli komuś się trafi karczma, <laughs> przepraszam, katedra pod koniec rozgrywki do jego wielkiego miasta, to no cóż, emocje są fantastyczne, a to, jakie da się punkty wyciągnąć, jeżeli zamkniemy to miasto, to jest coś niesamowitego. Dlatego moim zdaniem dodatek po prostu fantastyczny i warto go mieć.
Kupcy i budowniczowie. Mechanika zbierania towarów stała się chyba ulubioną mojej żony, ponieważ ta bardzo lubi przymknąć komuś miasto, a w zamian zgarnąć naprawdę cenne surowce i całkiem nieźle jej to wychodzi. Osobiście powiem Wam, że ta mechanika jest bardzo przyjemna, bardzo fajna i również urozmaica rozgrywkę. Moim zdaniem nie komplikuje gry za bardzo, a dodaje jej takiego małego smaczku strategicznego. Mamy tutaj ten czynnik zamknąć komuś miasto, czy nie zamykać. Bywa to ciekawe i naprawdę to lubimy. Tak samo jak lubimy budowniczego. Budowniczy, który pozwala nam wykonać w trakcie swojego ruchu dwa ruchy, <laughs> swojej rundy dwa ruchy, czyli możemy dwa razy dociągnąć kafelek, ponieważ mamy wyłożonego tego budowniczego. Potrafi mocno wpłynąć na rozgrywkę i daje nam też ten element kombinowania, w który teren dołożyć budowniczego, bo tam będziemy raczej w najbliższym czasie coś dokładali, więc go wykorzystamy. Czasami się przytrafi tak, że ktoś budowniczego położy w takim miejscu, że już niestety nie będzie w stanie go wykorzystać, a budowniczy leży na danym obszarze do momentu, dopóki go nie zamkniemy, tak jak pozostali nasi rycerze, chłopi, handlowcy i tak dalej. Tak więc kupcy i budowniczowie, również dla nas to się stał dodatek, który musi być. No i tu też mamy dodatkowe kafelki, też nie musimy korzystać z dodatkowych ich funkcji w czasie zabawy, więc możecie to potraktować po prostu jako poszerzenie puli płytek. I to, co uwielbiamy, woreczek. Tak wiem, nie wszyscy są zwolennikami worków w grach, tym bardziej jeżeli wrzucamy do nich elementy, które mogą się ścierać przy tych workach, ale w przypadku Carcassonne i nas worek to jest po prostu podstawa i nie wyobrażamy sobie już grania ze stosikami ułożonymi na stole. Dobra, to tyle ode mnie. Wiecie już, dlaczego ja lubię te dodatki, wiecie już, jak w nie grać. Jeżeli myślicie nad poszerzeniem swojego Carcassonne, a nie posiadacie go w wersji Big Box, to myślę, że te pierwsze dwa rozszerzenia to jest strzał w dziesiątkę. Jeżeli lubicie tę grę, pokochacie te dodatki. Co do kolejnych, nie wypowiem się, przynajmniej na razie. Może kiedyś je spróbuję. No to dzięki, że ze mną byliście, dzięki za oglądnięcie tego materiału i życzę Wam udanych rozgrywek w Carcassonne oraz w inne gry. Do zobaczenia, cześć!